Top 0. Halo, halo i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku StarCraft 2, kampania Wings of Liberty. O Jezu, to już się zaczęło. Reversed. No, co ja robię? Boże. Jestem Wamp, to wy w opisie macie linki do Discorda, TikToka, TV, wszystko i tak dalej. Wow, się trochę zagapiłem. Dobrze, to już jest pełna saturacja. Ta misja jest szalona. Ta misja jest naprawdę szalona i cała rozkmina w tej misji to jest tu się bronić na moście, a tu się bronić na górze. Nic więcej nie widziałem. A jak przyjdzie nasza flota, to będziemy mogli w końcu coś tam przeciwników porozwalać, nie? Dobra, najpierw zaczynamy od tego. Cyk. Ty idziesz tu. A nie, ty zostajesz tu nawet. Dobrze. Mamy samouczki, oni sobie gadają. Jeżeli chodzi o jednostki, które będziemy używać, nie mamy dużo gazu, niestety. Ale jeżeli chodzi o jednostki, no to High Templarzy dla Storma. Na push będą też użyteczni, jak już będą Archonami, no ale na początku są tylko od Stormów. Teraz tak, muszę... To jest góra, tak. 1, 2. Muszę zapamiętać, kto jest gdzie, żeby się nie zgubić, nie? Dobra. To już mamy dosyć ładnie. Tak, oni sobie tu puszują, to na to im pozwolimy. Na szczęście to nie my przecież musimy zdobyć to. Tylko oni. 150 gazu to jest strasznie dużo, ale z tym setupem powinniśmy dać radę. Chciałem bardziej to jak w parach chcę robić, jeżeli w ogóle.
The Zerg severely outnumber the Protoss forces.
To jest 2.
It is likely the Protoss will fall shortly.
Dobra. I teraz można robić świetne, świetne rzeczy, bo oni z tego uciekają, ale jak się ich dobrze to zarzuci, to w to wbiegają, nie? No bo uciekają od wieżyczek i tak dalej. Dobra, z tym to już sobie poradzisz. Tak, tutaj więcej. Na razie coś takiego. Tam pylon pada, to nie jest problem. Tu zostawiamy slota, żeby mieli skąd rzucać. No jak to się nazywa? No te stormy. Bo oni właśnie już dochodzicie tutaj.
I tu tak... W razie czego spróbuję potem taktykę, żeby na obydwu mostach się bronić. Ale widzę, że to ma sens, bo się... I się ich... Jezu, ataki ich się rozkładają, nie?
Warning, the Zerg have almost reached the artifact.
Nic tam nie dotarli. Shut up. No i pięknie idzie, pięknie idzie. Tutaj coś chcą robić, chamy. Ale my się im nie damy. Mamy znowu dużo kasy. Więc robimy wsparcie ogniowe. Wszędzie. Coś takiego. Coś takiego. Ja go tak zarzucam w tej we w te, żeby nie utknął. Po prostu. Z tym sobie wieżyczki dadzą radę. To jesteście wy. To jesteś ty. I tu właśnie mamy wjazd teraz. I teraz patrzcie, na tył i na przód. I muszą biegać w obydwa. I AI dostaje pierdzielca. Nie mam energii. Okej. Here we're fine. Potrzebuję więcej gazu, ale tu wieżyczki sobie dadzą też radę. Więc jesteśmy mostly fine. O, na to można rzucić. Trochę im popsuć szyk. No i z tym to już sobie poradzicie. Cały czas patrzę na dół, czy tam jakiś atak wchodzi. A tam nie przejdziesz. Więc musimy poczekać ewentualnie na jakąś wieżyczkę, żeby padła. Stormy ich pięknie straszą. Mógłbym zrobić coś takiego. Teraz przejdziesz? Oj, chyba źle popsułem. A nie, dobrze. No to świetnie. Teraz mogę zrobić coś takiego. I coś takiego. Cyk. Zejść tu. Dorzucić wam jednego. U was to rzadziej będzie. Ale 7 do 5 to już spory rozrzut mi się wydaje. Jeżeli chodzi o różną ilość przeciwników. High Templarów. Teraz będą tu wchodzić High Templarzy oczywiście. O, na dół, na dół, na dół. Dobra. Teraz cyk, cyk. Wracamy na górę, cyk. Wracamy na dół. Cyk. Dobra, tu pozamiatane, możecie się wycofać.
Coś tu bije, nie, to pojedyncza jednostka. Tak, bo u Zergów to tutaj, jakbym przeczytał te tooltipy, to jest napisane, że Zergi atakują prawie cały czas pomniejszymi oddziałami, a Terran, aka Raynor, znaczy to była Kerrigan, tak, a Terran aka Raynor, no to on cały czas, on zbiera duże oddziały i dopiero tym większym oddziałem wychodzi na atak. Dlatego jest więcej babysittingu na górze. Po prostu ataki są częstsze, nie? A na dole, no to co? No był atak i nie wiadomo, kiedy teraz będzie następny. Więc musimy po prostu poczekać. A to zginie. Czy ja mogę więcej gate'ów? Mogę. Zrobię więcej gate'ów, bo będę chciał na pewno zalać sytuację, jak będziemy atakować zelotami, nie? No bo zeloci są tylko za minerały. A ja minerałów mam sporo. Jedyne co, to nie mam gazu. O! Jest atak tu. Tutaj. Tak. Tu jeszcze jeden storm. Dobra, to sobie powinno dać radę. Tu też dajemy radę. Jeszcze 7 minut. Pięknie. Zobaczmy na dole sytuację. Dasz radę tu przejść? Double check. Nie. To it's fine. Stańcie sobie tu. Tutaj zaraz rozwalimy znowu wieżyczkę, żeby z przodu wystawić. Z czym się opłaca do tej jednej A, tutaj no. To dwie wieżyczki. No to nawet się opłaca, bym powiedział. Cyk. Raz. To było zagranie trochę na czas bardziej, żeby zablokować. Dobra. Git, git, git. Robimy jeszcze coś takiego. Może wiecie, takie minerały. Granie na czas. Oni tam ładnie się kają. Mogę ich nawet na holdzie dać, nie? Tutaj nie ma problemu. Okej. Okej, dobrze. No ale to został jeden maruder, to maruder się zesra.
Tutaj dalej obrona, 5 minut. <clears throat> Najpierw oczywiście będziemy chcieli się pozbyć Zerga, jak już nasza flota przybędzie, bo Zerg ma więcej ataków, jest bardziej problematyczny niż ten Terran, bo tam micro rzucić raz na jakiś czas tymi Andrzejami, no to żaden problem. A tutaj to trzeba się bawić i bawić, więc jeżeli przejdziemy tutaj do ofensywy, no to się pan Zerg po prostu zesra, krótko mówiąc. Czy to, co ja stworzyłem, tak jest od razu przemienione w gate'y, zamiast w zwykłe. Dobra, na to nie będę chyba nawet jeszcze rzucał. Na to mogę rzucić, to ładnie wysieka. Na dole dalej spokój.
We shall stand against the darkness.
Zergi idą, o, dużo zerglingów, będzie sztorm! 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 I tutaj też teraz sztormy. Płońcie, płońcie. Od prądu, to wasz koniec. Jej. Dobra, tu ogarnięte. Tu wygrywamy. Jestem ciekaw, jak ta flota wygląda, nie widziałem tego jeszcze. Wiem, że widziałem kogoś, kto tam próbował właśnie z tym challenge'em Ultra Brutal, to dostał jeden statek na 200 HP i musiał swoją armią to przebić, nie? No ale... Plus jeszcze inne były utrudnienia, na przykład pylonów nie miał na start i tak dalej. Ale my ciśniemy po prostu na brutalu i tak jest. I tak jest wyzwanie.
We seek an my charge.
A... Lub coś takiego, jakbym się zagapił. Ale nie ma co. Dobra, 2 minuty. 2 minuty, 2 minuty, 2 minuty. W co ja będę chciał? Sobie dużo teraz gazu też mam. Bym też tropicieli porobić, stalkerów, czyli... Ale to nie ucieknie. Chociaż dobra, zróbmy tak. Żeby pierwsza to fala była już gotowa. Dobra, tu mamy wjazd. Podejdźcie tu, zróbcie tak. Micromanage tu. Cyk, cyk. Powrót tu. Dobra. Gdzie jest mój ziutek? Tu jest mój ziutek. To walnij też tu w sumie od razu kanona. Walnij tu. Walnij tu. Przejdźcie tu, wystop.
Light
Coś mnie tu bije? Nie, wydawało się. Okej.
No, spalcie te mutaliski. Żeby za daleko nie uciekły, bo jak wyjdą z zasięgu tych wieżyczek, to będzie problem. Teraz stalkery, no bo coś musi w górę strzelać. Oczywiście. Tutaj wieżyczki są. Jesteśmy znowu zabezpieczeni. Te zeloty dalej żyją, to jest szalone. Supply nam nieźle rośnie. Mamy tu już niezły oddział. Patrząc na timing, no to prawie dwie fale byśmy jeszcze zrobili. A teraz po prostu walniemy zelotów, bo są kozakami tutaj. Tu cisza, tu cisza. Dobra. Your life for Aiur. O! Zrób tak. Zrób tak. Dobrze. Zrób tak. Zejdź tu. Idzie flota. Zobaczmy, co to za flota. Ocie, mata, rata, ta. Hu, hu.
Sir, the mothership is heading straight for our base.
Kozak.
We have to pull back and defend it.
Dobra. Wy tu, wy tu. Wszyscy tu. Na front. Wy zostajecie tu do obrony. Nawet dorzucę wam dwóch jeszcze dla zasady. No tak to wszyscy przechodzimy tutaj. Tak jak mówiłem, przemieniłem tych. O, jeszcze mamy scout dodatkowy. Zamieniłem mi warchony, bo nie są mi potrzebni teraz jako templariusze. Jako high templariusze, bo i tak tutaj wszystkich powinniśmy rozjechać bezproblemowo. Crazy. Jeszcze się stakują z nami. Pięknie. Rzeczywiście ta flota jest bardzo grywalna i mocna. A, i oni też tutaj bronią. To zabawnie. To tego nie wiedziałem. Pomagają, pomagają. To pomagajcie. Znaczy ja tutaj to bym sobie dał radę, nie? To <laughs> specjalnie się na to przygotowałem. Ale dobrze, usuwamy Zerga najpierw. Tych teraz spalamy. Żeby sobie na za dużo nie pozwolili. Git. Pylon under attack to też tu. Pięknie, floto, pięknie. To tych wsparć też nie ma na tym ultra, ultra. Okej, Zerg jest praktycznie done. Mamy końcówkę jego bazy, co nasze te już tańczą. I tu będziemy mieli przejście do Terrana od razu. Więc skoro wy sobie tak dajecie radę, zamieńcie się w Archonów, rozwalcie to. Zaraz będziecie też aimować po prostu.
Bo dlaczego by nie? Bo teraz przechodzimy tutaj. O właśnie, patrzcie, gdzie on nasz budynki ma, świr. Chociaż my też tak budowałem. I z wąsem graliśmy też na brutalu, na koopie, to też to tak wyglądało, więc... Żeby się pomieścić, nie? Bo ta baza wcale nie jest aż taka wielka. Patrzcie, nawet 3 z 4 archonów tu przeżyły. Ha, jaki znakomity push. Kończy im się kasa. Pięknie, papa Raynor. Przetrwałeś jako... A mam pomysł. Szybko! Leć robić ekspansję! Dla pieniędzy! Ty też szykuj się. Musimy bronić nasze relikty tutaj.
Looks like I underestimated you. You always were a clever one.
Oczywiście, że you did. No. I wracamy tu, na hacjendę.
Neither fire nor the fury of war will drive us from this hallowed site.
No, dokładnie. Takim powiedz, egzekutor Taldarimów. Ciśnij ich. No i wyjaśnione. Ale dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. W opisie macie linki do naszych socjali, wszystkiego, donate'ów w ogóle. I następna misja, w której się spotkamy, to jest The Evacuation, czyli tam wiecie, będzie duży rozpierdziel jako zerk. Ja byłem Wamp, wy to wy, na razie. Hej. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić 1000 subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającym, przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.